Witam, dzisiaj zrobimy sobie kuchnię indyjską, czyli kurczaka w sosie masala, zwanego też chicken masala. Do tego będziemy potrzebować czosnek, imbir, masala, pastę, ostrą paprykę, słodką paprykę, kurkumę, koriander w proszku, słodką śmietanę, jogurt, masło, sól, pieprz do smaku oraz cytryny i kawałki kurczaka. Ja tu miałem akurat piersi z kurczaka. Pokrojone piersi z kurczaka wrzucamy do miski, skrapiamy połową cytryny i mieszamy, żeby wszystkie nasze kawałeczki obtoczyły się z tym sokiem cytryny. I po kolei będziemy dodawać na początek dwie łyżeczki imbiru, dwie łyżeczki czosnku. Tu pierwszą troszkę czubatą nabrałem, więc ja tu dam po pół, półtora, ale łącznie dwie łyżeczki i trzy łyżeczki naszego jogurtu naturalnego. Wszystko razem będziemy mieszać, tak samo jak zrobiliśmy ze sokiem z cytryny, tak żeby nasze wszystkie kawałki kurczaka dobrze się obtoczyły. A w tym czasie ja już sobie poprzekładałem wszystkie nasze przyprawy, po łyżeczce z każdej przyprawy, kurkumy, koriandru, ostrej papryki, słodkiej papryki i wrzucamy do miski. Mieszamy wszystko dokładnie, żeby każda część kurczaka nam się dobrze przykryła tymi przyprawami. I od-, i odstawiamy to na jakieś dziesięć piętnaście minut, żeby nam piersi z kurczaka dobrze przeszły w tym aromacie wszystkich przypraw. Na patelnię masło, około łyżeczki masła. Nasz kurczak na patelnię i smażymy go przez jakieś pięć do dziesięciu minut. Od czasu do czasu mieszając, żeby złapał kolor z obydwu stron. Jak kurczak już będzie upieczony, przekładamy go do miski. Na tej patelni zrobimy sobie podstawę sosu. Na patelnię około dwóch kostek masła, przepraszam, dwóch łyżeczek masła i dwieście mililitrów słodkiej śmietany osiemnastoprocentowej. Wszystko razem dokładnie mieszamy i dodajemy trzy łyżeczki masala przecieru, dostępny w Polsce bez problemu w większości supermarketów, tak jak wszystkie przyprawy już teraz. Mieszamy dokładnie. Śmietana nam zacznie nabierać koloru. Tu nie wiem dlaczego wyszedł mi róż-, yy, różowy, a nie był. Dodajemy naszego kurczaka. Zacznie nam się powolutku zmieniać kolor na piękny pomarańczowy kolor.
I na malutkim ogniu gotujemy przez jakieś dziesięć piętnaście, aż nawet, nawet do dwudziestu minut, a w tym czasie zrobimy sobie naan bread. Do tego będziemy potrzebować mąkę pszenną, jogurt oraz proszek do pieczenia. dwieście gram mąki, łyżeczka proszku do pieczenia, trzy łyżeczki jogurtu. Ciasto dokładnie wyrabiamy. Jeszcze raz powtórzę, dwieście gram mąki, łyżeczka proszku do pieczenia, trzy łyżeczki jogurtu. Kiedy ciasto mamy już wyrobione, odstawiamy na dziesięć piętnaście minut, niech się odpocznie, a z ciasta robimy rulonik. Tniemy na sześć równych kawałeczków i kręcimy takie małe kulki jak na bułeczki. Takie gotowe kulki też poczekamy z dziesięć piętnaście minut, aż to ciasto porządnie oddychnie i robimy nasze pla-, nasz chlebek nan. Z jednej i z drugiej strony przewałkować. W tym czasie patelnię już sobie podgrzewam. Patelnia musi być ciepła, jak będziemy wrzucać, i wrzucamy nasz pla-, placek, chlebek na patelnię. Będą pokazywać nam się bąbelki, to znaczy, że ciasto pięknie rośnie, tu już widać. Ciasto z jednej i z drugiej, na, z drugiej strony nam urosło. I na talerz. Ja w tym czasie zrobiłem sobie rozczyn z masła i czosnku. Niedużo potrzeba, wystarczy tylko przesmarować placek. I, i tak każdy placek po kolei dodajemy, aż będą gotowe. W tym czasie miałem ugotowany ryż i nakładamy nasze danie. Skrapiamy albo polejemy troszkę śmietaną dla piękniejszego wyglądu. Dodamy koriander, świeży koriander na górę. Wytrę tu trochę talerz, bo się ubrudził. I życzę smacznego. Przepis na samym końcu. Smacznego, dziękuję.